Siema, kolego! I oczywiście siemana wszystkim innym z poniedziałkowego rana. Kolego, zadałeś bardzo ważne pytanie z punktu widzenia początkujących, więc dlatego odpowiem Ci na to pytanie w formie filmu. Kapelutka jeszcze sobie poprawię. Tutaj akurat zadałeś pytanie dotyczące motorówki, ale to nie ma znaczenia, czy to jest motorówka, czy każdy inny pojazd, typu powiedzmy samochód, nie wiem, samolot, dron itp. itd. Najważniejsze, kiedy kupujecie baterię, to pamiętajcie o tym, żeby po prostu kupić ją pod wymiar tam, gdzie bateria wchodzi w modelu, bo czasami w modelach jest bardzo ograniczone miejsce i trzeba sobie po prostu dobrać baterię pod względem wymiaru. Nie tylko pod względem powiedzmy jakichś tam napięć itp. itd. Pojemności, ale przede wszystkim pod względem wymiaru. To bardzo często po prostu determinuje wybór baterii. Moglibyśmy wziąć baterię na przykład o większej pojemności, ale ona ze względu na przykład na wymiar nam się nie zmieści w miejscu przeznaczonym tam, gdzie ma wejść w modelu, więc to przede wszystkim. Druga sprawa, to mówię, wymiar. Wymiar jest w pewien sposób najważniejszy. Kolejna sprawa to oczywiście dobieracie sobie baterię pod względem tego, jakie napięcie obsługuje regulator, tak, który macie w modelu, czyli musicie sobie sprawdzić, jakie napięcie znamionowe tam jest po prostu podane w modelu, jakie napięcie może obsługiwać, jakie rodzaje baterii, bo na przykład model może obsługiwać baterię typu 2S, 3S. Możecie sobie kupić o słabszym napięciu 2S lub 3S lub tak samo jest z innymi, tam powiedzmy 4S, 6S, itp. itd. Poza tym warto wybierać baterie, które mają większe C, czyli tak zwany prąd oddania, tak? Na przykład powiedzmy macie baterię, która ma tam powiedzmy napisane, że ma 50C, to ja wam gwarantuję, że jak kupicie taką, która ma 100C, 120C, to troszeczkę tak model zachowuje się, jakby mu turbo dołożono. To nieważne, ile regulator potrafi przyjąć, ale zawsze trochę więcej napięcia czegokolwiek daje, że on pomimo wszystko ten model ma jakby trochę więcej mocy, nawet drobne kopa i tak dalej. Ja wam to podam na przykładzie, prostym przykładzie modelu, który kiedyś powiedzmy zmierzyłem sobie prędkość i to była bateria typu, to było 4S LiPo i LiHV. LiHV ma trochę większe napięcie. I posłuchajcie, prędkość maksymalna tego modelu na nowych bateriach, ta i ta była nowa, była różnica ponad 3 km na godzinę. Może wydawać się wam to mało, ale na przykład jeżeli zawodnicy gdzieś jeżdżą i tak dalej, mają bardzo dobre baterie, to posłuchajcie, bateria już daje przewagę. I tutaj też jest troszeczkę większy fana, szczególnie to widać na przykład jak mamy jakieś bateria 50C, a włożymy ze 140C, to widać. Więc przede wszystkim, moi drodzy, pamiętajcie, miejsce na baterię, sprawdzić, jakie napięcie obsługuje regulator i pod to kupować sobie baterię. Oczywiście też dla początkujących jest ważne, jaka końcówka jest w baterii. Oczywiście każdą końcówkę można sobie przelutować, no ale najwygodniej kupić sobie od razu z końcówką, która jest taka sama jak przy naszej baterii, bo jeżeli <laughs> kupimy z inną, to robimy sobie problem w momencie, kiedy nie mamy końcówek, nie potrafimy lutować itp. itd. No i co tam jeszcze, moi drodzy?
No i generalnie to wszystko. I na przykład ja jeszcze dodatkowo do modeli, które typu modele zdalnie sterowane samochodów, tak, które są szybkie, jak to mówię, zapitalające dobrze na samopoczucie, działające typu taki off-road szybki, to jeszcze zawsze polecam kupić sobie baterię w twardym, sztywnym opakowaniu. Nie zawsze to jest możliwe do wszystkich modeli, ale powiedzmy do takich standardowych 1.10, 1.8 to jest to możliwe. Także mówię chyba wszystko. Na pewno o czymś zapomniałem, ale <laughs> może sobie kiedyś przypomnę, to wam jakiś kolejny film zrobię. Miłego dnia z kciukiem uśmieszkiem, wiecznie uśmiechniętym, choć z deka szurniętym. Pozdrawiam.